Siemanko ludziska, z tej strony XalaN, witam was dzisiaj w top pięć najdziwniejszych aplikacji na telefon. Yy, mam już ogólnie wszystko przygotowane na swoim telefonie, więc lecimy do odcinka. No i dobra, ogólnie jesteśmy już w moim telefonie, jak widzicie, i pierwsza aplikacja to żart pierdnięcie. Z- Zobaczymy ogólnie, o co tu chodzi. Yy, mamy wstrząsnąć tym. No i okej, mamy tym ogólnie wstrząsnąć. Dobra, okej. Co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze auto. Nie wiem o co. Ole. Mamy bomba pierdnięcie jeszcze nawet. Nie wiem, czy wy to widzicie, jak to pokazuję, ale dobra. Start, dziesięć sekund. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. dziesięć sekund na to czekaliśmy. Dobra, epicko. Mamy jeszcze poduszkę pierdzącą. Super. Maila pierdnięcie. To chyba normalne pierdnięcie. No. I takie mniej więcej rzeczy. A teraz będzie ogólnie koncert. Zobacz. A teraz po prostu będzie po prostu koncert pia, pianin, pianina, po prostu popatrzcie. Kolejna aplikacja to bieżnia dla palców. Nie, ja nie wiem, po co ludzie wymyślają takie gry w ogóle. Nie, nie wiem w ogóle, co to jest, ja nie wnikam, no ale dobra. No to okej, odpalamy, nie? Running. Ładuje się, okej. I speed. No i biegniemy palcami.
Two hours later.
Matko, ile moje palce z, z tych, tych kalorii straciły. Ja pierniczę. O, będę miał wysportowane palce.
No i dobra, jesteśmy teraz, mamy na, tą aplikację trzecią, to będzie Flappy Shit, czyli w przetłumaczeniu na polskie to znaczy latające gówno, jak przetłumaczymy na nasz. Dobra. No i pewnie znacie Flappy Birda, nie? Tego latającego ptaka. To w sumie po co ja się pytam, jak każdy tę grę chyba znał, ale mniej więcej to jest wzorowane na tym, bo lecimy tym gównem przez te zielone te, te, nie? I właśnie o to mniej więcej chodzi, tak samo jak we Flappy Birdzie trzeba było przelecieć tym ptakiem przez te, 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 te zielone, te, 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 takie, te, wiecie co. Dobra, lecimy do następnej aplikacji. Kolejna aplikacja to Pet a Cat, czyli wiecie, głaskanie kota. W sumie naprawdę dobiło, bo, bo, bo popatrzcie, takie bezsensowne głaskanie kota, skoro można mieć przecież swojego, który siedzi koło mnie na nagrywce. No chodź, mój kochany kotek. No, taka jesteś fajna, co nie? No, idź sobie. Dobra, tu sobie możesz leżeć, gdzie leżałaś. Yy, I mniej więcej w tej grze głaskamy kota. Widzisz Puma? Kotek. Widziałaś? <laughs> I głaskamy tego kota. I on może miauczeć. No nie wiem, większość osób lubi takie gry jak My Talking, na przykład no Tom, czy jakie tam jeszcze były, Kinger Cat, czy tam lubić też Pou też jest, znaczy nie było, tylko jest, są te gry jeszcze. No to mogą się wam te gry podobać. Co nie, to się nazywa Pet a Cat, chyba mówiłem już. No i teraz będzie wisienka na torcie. A teraz oczywiście nasza wisienka na torcie, czyli Shit Simulator. W przetłumaczeniu znowu na polskie, a większość zna angielski, ale przetłumaczę, jak ktoś nie zna. Gówno symulator. Nie. Robimy sobie takie gówno, dajemy OK i to leci na dół. Spuszczamy wodę. Nie, to tutaj może do góry dam swój ten, o tutaj kamerę. Nie wiem, <laughs> gra jest po prostu tak, nie wiem, jak dla mnie gra jest głupia, ale nie wiem. No nie no, chyba dla każdego.
No, jeszcze możemy sobie wybrać gówno, bo mamy do wyboru dwa gówna. No i popatrzcie sobie. Teraz ja nic nie mogę tutaj, kurczę, zro- aha. Dobra, i teraz okej. Ale wodę spuścimy jak kultura, kulturalni ludzie. No, mniej więcej taka apka. Taki bobek. I się rozwalił na kilka bobków. A teraz spuścimy wodę.
Two hours later.
No i możecie sobie to grać, nie wiem, do znudzenia po prostu. Nawalacie sobie tego gówna po całym ekranie i potem to leci na dół, spuszczacie wodę i tak dalej, i tak dalej.
Epickie, co nie? Dobra, żegnam się z wami ja, XalaN, do następnego odcinka. Żegnam się ja, żegna się mój kotek. Powiedz miał. Powiesz miał? Nie powiesz? Ale pomruczał dla was. Dla niego łapka w górę. <laughs> Dobra, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny, dobry komentarz. <laughs> Mój kotek, dobra. Śpi sobie tutaj, śpi. I dobra, do następnego odcinka.